Sydney to miasto pełne energii i uroku. Wyobraź sobie, że szybujesz nad słynnym skyline, gdzie Sydney Opera House majestatycznie stoi nad wodą, a jej żagle lśnią w słońcu. Tuż obok Sydney Harbour Bridge kusi łukiem, zapraszając na spacer z zapierającymi dech widokami. Lecąc dalej, docieramy do Bondi Beach, gdzie złote piaski i szumiące fale tworzą idealne tło dla surferów. To tętniące życiem miejsce, gdzie ocean spotyka się z miastem, a atmosfera jest elektryzująca. Następnie udajmy się do Taronga Zoo, gdzie możesz poznać unikalne australijskie zwierzęta. Wyobraź sobie spotkanie z koalami i kangurami, podziwiając przy tym oszałamiające widoki na zatokę. Spacerując po Royal Botanic Garden, znajdziesz spokojny zakątek pełen zieleni i kolorowych murów. Idealne miejsce na piknik lub chwilę refleksji. Każdy zakątek opowiada historię pełną kultury i tradycji. Gdy dzień powoli się kończy, niebo zamienia się w wielobarwne płótno, rzucając rzadkie światło na Sydney Marble. To widok, który pochłania serce i duszę tego niesamowitego miasta. Dla pełni wrażeń z Sydney odwiedź sydneyhotels.com i znajdź idealne miejsce na pobyt, tworząc niezapomniane wspomnienia.